Dzisiaj coraz więcej osób przyjmuje nowy sposób patrzenia na świat, w którym fundamentalną naturą rzeczywistości jest energia. Fizyka kwantowa dawno temu ustaliła, że materia fizyczna tak naprawdę nie istnieje, że wszystko jest tylko energią w różnych stanach wibracji. Ta energia wibruje z nieskończoną liczbą subtelnych częstotliwości, które sprawiają, że pojawiają się różne kreacje, które widzimy w naszym świecie. W tym nasze słowa, nasze myśli też są energią. Czy kiedykolwiek patrzyłaś na słowa przez pryzmat energii? Każde słowo, które wypowiadasz, ma swój własny wibracyjny podpis, który tworzy falę w przestrzeni wszechświata. Słowa są niezwykle potężnymi narzędziami, których możesz użyć do podniesienia swojej osobistej energii i poprawy swojego życia, chociaż często możesz nie być świadoma tych słów, które wypowiadasz, czytasz lub na które narażasz się każdego dnia. Słowa tworzą falę w taki sam sposób, w jaki instrument muzyczny czy dla kontrastu młot pneumatyczny. Kiedy jesteśmy świadomi energii kryjącej się za naszymi słowami, stajemy się zdolni do tworzenia pięknej muzyki w świecie zamiast hałaśliwych zakłóceń. Będąc świadomą takiego stanu rzeczy, możesz wszystko zmienić. To oznacza dla ciebie, że jeśli pozostaniesz świadoma energii, którą tworzysz w oparciu o odczuwane emocje, wypowiadane słowa, możesz dokonywać świadomych wyborów, które zmieniają twoją częstotliwość i tworzą pożądaną rzeczywistość. Słowa są niezwykle potężnymi narzędziami, których możesz użyć do podniesienia swojej energii i poprawy swojego życia. Tak, nawet słowa innych mogą łatwo wpłynąć na twoje osobiste wibracje, dlatego umiejętnie dobieraj znajomych i przyjaciół. Negatywna energia potrafi wciągać wszystko, co ją otacza, jak wielka czarna dziura. Unikaj takich sytuacji i takich ludzi, kiedy tylko możesz. Warto przyjrzeć się niektórym badaniom na temat energii, jaką niosą słowa. Japoński naukowiec Masaru Emoto przeprowadził w latach dziewięćdziesiątych jeden z najbardziej fascynujących eksperymentów pokazujących wpływ słów na strukturę badanych obiektów. W jednym z eksperymentów Emoto wlewał czystą wodę do fiolek oznaczonych negatywnymi zwrotami takimi jak nienawidzę cię i strach. Po dwudziestu czterech godzinach zamarzniętą wodę badał pod mikroskopem i zamiast pięknych, przypominających koronkę kryształów ukazywały się szare, zniekształcone grudki.
W kontraście do tego badania Emoto umieścił na fiolkach z zanieczyszczoną wodą etykiety ze słowami kocham cię i pokój. A po dwudziestu czterech godzinach, podobnie jak poprzednio, zbadał zamarzniętą wodę pod mikroskopem i zobaczył idealnie heksagonalne kryształy. Eksperymenty Emoto dowiodły, że energia generowana przez pozytywne lub negatywne słowa może faktycznie zmienić fizyczną strukturę obiektu. Opisy innych jego eksperymentów znajdziesz w internecie. Polecam, są bardzo ciekawe. Teraz zastanów się, ile razy użyłaś wobec siebie krytycznych słów, mówiąc do siebie na przykład głupia, nieutalentowana, brzydka, beznadziejna, niegodna. A zaczniesz rozumieć, jak twoja wewnętrzna narracja kształtuje niskowibracyjny obraz siebie i zarazem przekłada się na jakość twojego życia i twoich relacji. Słowa mają moc, a energia kwantowa nie ma poczucia humoru i dostarcza ci doświadczeń w zgodzie z twoją narracją. Słowa składają się z wibracji dźwięku. To właśnie te wibracje tworzą otaczającą nas rzeczywistość. Słowa są stwórcą, stwórcą naszego wszechświata, naszego życia, naszej rzeczywistości. Czego więc możemy się z tego nauczyć? Jeśli nasze słowa i myśli są tymi samymi narzędziami, za pomocą których tworzymy naszą rzeczywistość, to czyż nie są one naszym najpotężniejszym narzędziem? Z pewnością powinniśmy wybierać tylko najlepsze słowa, aby stworzyć naszą najlepszą rzeczywistość. Nasze słowa stanowią śmiałą afirmację naszych najskrytszych myśli. Są potwierdzeniem dla świata tego, jak postrzegamy siebie, nasze życie i innych. To właśnie te potężne afirmacje, których dostarczają nasze słowa, umożliwiają naszym myślom manifestowanie się w rzeczywistości. Dlaczego więc tak rzadko decydujemy się używać naszego najpotężniejszego zasobu? Dlaczego tak często używamy niskowibracyjnych, wulgarnych słów? Dlaczego tak leniwie korzystamy z naszego bogatego, pięknego języka? Zacznij świadomie wybierać słowa, które wypowiadasz. Panuj nad słowami, których używasz do opisania siebie i swojego świata. Unikaj negatywnych słów bezsilności, takich jak nie mogę, nie powinnam, nie zasługuję, nie mam możliwości, nie dam rady i tym podobnych. Pozbawiają cię one zdolności do manifestowania życia, którym chcesz żyć. Pamiętaj, twoje słowa są farbą, którą malujesz obraz swojej rzeczywistości.
Ja jestem. To dwa niezwykle, niezwykle potężne słowa i uznaj je za jedne z najcenniejszych w swoim słowniku. To, co wypowiadasz po tych słowach, będzie miało wielki wpływ na twoje życie. Każdego dnia przypomnij sobie, kim jesteś i kim chcesz być. Każdy poranek zaczynaj od pozytywnych afirmacji i wypowiadaj po tych magicznych słowach ja jestem to, kim czujesz, że jesteś lub kim chcesz się stawać. Dobieraj słowa odważnie, świadomie i z miłością. Zawsze mów językiem miłości z poziomu serca w relacji ze sobą, ze swoim życiem i z innymi. Twoje słowa tworzą twój świat, więc używaj ich mądrze. Masz moc zmieniania swojego świata, a świadome używanie słów jest jednym z najszybszych sposobów na podniesienie energii, którą wniesiesz do swojego życia. Słowa są bezpłatne, a ich użycie może cię drogo kosztować. Słowa są powodem, dla którego jedna osoba żyje w dostatku, podczas gdy inna żyje w biedzie. Słowa mogą otworzyć drzwi, których nie potrafią ręce. Mogą przełamać niewidzialne granice. Pamiętaj, słowa mają moc. Słowa wyzwalają potężne reakcje emocjonalne i energetyczne. Słowa mogą poniżać i wywyższać. Słowa mogą niszczyć i tworzyć. Słowa leczą i kaleczą. Słowa mogą tworzyć piekło i raj na ziemi. Czasami jedno słowo może zmienić ludzkie życie. Jakich słów będziesz od dzisiaj używała? Słowa mają wiele warstw i są czymś więcej niż tylko energią i sposobem komunikowania się. Jest też wiele innych kontekstów związanych ze słowami, ale o tym przy innej okazji. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, to proszę skomentuj, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.